Dobra, powiem to w najprostszym i najłatwiejszym skrócie do zrozumienia. Golden 24/7 spami zagraj elfem, więc zacznę dla niego trochę szybciej serię elfich prób, nie wiem jak to nazwę, gdzie będę wrzucał gierki Sylwanem. Pierdol się Golden, mam nadzieję, że ci się w życiu powodzi oraz szczęśliwego nowego roku, ty śmietniku ludzki. I pierwszy mecz wyciągnęliśmy Findana, znaleźć Dan i gramy w Srakademię na Nur, więc robimy nur do wody, skoczę z okna razem z sobą, żeby było nas dwóch i zobaczymy jak to wyjdzie. Arty. Przejrzyjmy na szybko arty, bo szkoła magii mnie obchodzi. Dobra, może mnie zaraz zacznie obchodzić. O, jeden atak, 2, 4, 5, 3, do tego 2 HP, to by się waliło, opcjonalnie zostawiło. Średnia, średnia ścieżka, ale może być. Tu jest całkiem nie najgorzej, z tym woluminem można byłoby go na level wydupcyć. Bo jest klata, pierek na 2 morala, dla oponenta oczywiście mniej, 1-1 tutaj, opcjonalnie 1 moral, 1 szczęścia dla mnie. Ścieżka pod oświecenie i anty-RNG dla oponenta nie dzięki, przywołanie San nie dzięki. Najprawdopodobniej wezmę tutaj albo tutaj. Jeżeli się skuszę na światło, to zobaczymy. Ja bym najchętniej po prostu zagrał jakąś brain damage lobotomię. Atak, def, moral i tutaj podstawowe szczęście pod pomysłowość i poszedł po artefakty. Dlaczego? Bo jestem chujowy w tą grę komputerową. Ale dobra, zobaczmy. Nie ma prawki, więc nie skuszę się na światło. Zagram bardzo upośledzoną lobotomię. Zbijmy to. Zbijmy to i zobaczymy, czy da nam morala i szczęście na O, super! To jeszcze tylko basic luck się przyda. Dobra, to na tym mogę zacząć już. Bo potrzebuję tak, nie gramy Divine Guidance, bo do Divine Guidance'u potrzebuję bezużytecznego deszczu strzał. A nie, nie potrzebuję. A, the more you know. Ale i tak preferuję wziąć sobie jeden speeda, żeby móc wjechać w pierwszej turze na 100% ruchałką i smokiem na wypadek, gdyby oponent był chamem i grał w wichurę i światło na akademii. A że wielu ludzi jest chamami, to wiecie, o co chodzi. No i jabłuszko samo w sobie jest OP, bo to po prostu pozwala mojemu bohaterowi łapkować i zadawać damage. Dobra, zagramy szał, kurwica lasu, mass haste w ataku. Tutaj jeżeli Bóg da ochrona plus 3 defa, wymaksować moral muszę. 1-2 tutaj, dobra. Nie chcemy ulepszać rasówki. Dobra, jazda biała gwiazda. O, oponent nie ustawił timeru, to oznacza, że mamy więcej czasu, żeby udawać, że myślę. To później będziemy szukać, dawaj lepsze dowo. Aura wpierdolka. Weźmy lepszą obronę, jest jabłko, jest ochrona, no i super. Odporność, lepszy atak się przyda, szał bitewny, git. Do niczego nie mam zastrzeżeń na razie.
Lecimy dalej. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Opcjonalnie nie wezmę szczęścia. Moc prędkości i już na start gra mi pluje do pyska. Lepszy atak. Weźmy tą ekspert obronę. Gniew natury. Ekspert to i dowództwo. Dobra. Czego nie mam? Nie mam wytrzymki i nie mam 2000 golda z pomysłowości, ale przez to, że zaoszczędzę tutaj wszystko, to mi trochę bruździ. Dobra, zróbmy tak. Jeden w dół, modlimy się o wytrzymałość. Jeżeli da wytrzymałość, zajebiście. Dało wytrzymałość. Lecimy i tak warty. To jest najbardziej brain damage build, jaki można zagrać. Prawie identycznie jak na Havenie, tylko że nie gramy pod bezwartościowy kontratak. Lecimy w artefakty. I wybiorę raczej tą ścieżkę z klatą króla. Zastanawiam się nad klatą smoka, ale biorąc pod uwagę, że mam klatę krasnoludzkiego króla, to raczej chcę się skusić na możliwość wydropienia jeszcze krasnoludzkich nagolenników. Wtedy parę artefaktów stąd pójdzie. I jakbym miał zestaw krasnoluda, to miałbym 40% redukcji obrażeń magicznych, jeżeli dobrze pamiętam. Bo całego zestawu 4x4 się wykręcić nie da, ale da się zrobić 2x4, jeżeli złodziej pozwoli. Teoretycznie tutaj byłoby bezpiecznie, bo u złodzieja są dwa silne artefakty, a każdy smoczy artefakt jest silny, ale jako że tu jest kołczanuch, to ja zamierzam po niego polecieć. Bo istnieje szansa, że znajdę łuk. A jak będę miał łuk i haste'a, to mój myśliwy, jeżeli oponent nie ma deflect missile'a, zrobi po prostu czystkę etniczną. To jest okej. Jak na moje jest spoko. Dobra, zobaczmy, jak bardzo złodziej napluje do ryja. Najgorszą z najlepszych rzeczy, jaką mogę dostać, to jest ognisty język smoka i wtedy pożałuję, że nie wziąłem klaty smoka. I jest hełm króla. Niby dobrze, niby źle. Bo ja nie skorzystam aż tak z tego spell powera i z tej wiedzy. Niby będę miał redukcję obrażeń magicznych, ale co jak Akademia zagra nie pod magię? Sam stat nie jest aż tego warty. To jest tarcza plus 2 do ataku, ja chyba tarczy nie mam. Nie mam tarczy. Jeden moral, jeden szczęście. Wymaksowałbym morala w ten sposób. Przyznam się bez bicia, nie pamiętam, czy to redukuje obrażenia od Tytexa, musiałbym zapytać deweloperów. Teoretycznie sprzedać... Kurde, fajnie by było nic nie sprzedawać, bo wtedy bym jeszcze level wykręcił.
Opcjonalnie po prostu kupić kraśkohełm i zobaczyć, jak to wyjdzie, albo kupić kraśkohełm i miecz, jak to wyjdzie. 19 tysięcy plus 5,5, 24,5 to mi daje 5, 7, nie będzie mnie stać. Musiałem coś do tego sprzedać. Dobra, olewamy kraśkohełm. Na pewno chcę kupić to dla dwóch ataku. I teraz pytanie ludzkości, czy ja chcę zrobić po prostu tak i zostawić to w pizdu? Co ja mogę zdobyć tak naprawdę z level upa? Lepszego mściciela. Kupmy sobie po prostu pierek na redukcję obrażeń z błyskawic. Gamba nie oddała tak naprawdę, można było pójść w środek. Ale takie życie na automatach. Będę najwyżej żałował, że Avengera nie mam wymaksowanego. I opcjonalnie wziętego szczęścia. Dobra, bierzemy Kitka jako ulubiony target, żeby bić go więcej. Bim, bam, bum, bam. Super epicki gaming. Choć ty, chociaż weźmiemy tego, tego. Ty, bo wjedziesz pierwszy i dawaj tego, tego. On jest tak słaby, ale ja go tak lubię przez ten jego obszarowy atak. Dawaj defa. Ja tak bardzo lubię Wardancera, ale on przez to, że ma rozkładającą się rolkę obrażeń na targety, on tak bardzo odpada przy Winddancerze, który po prostu mówi: nie dzięki, nie chcę umierać, bo za każdy przebyty hex dostaje defa. Nie wiem, co musieli dać temu chłopakowi, żeby był częściej wybieralny. 2,5 tysiąca expa nie da mi levela, musiałbym to przepalić, nie chcę tego przepalać, po prostu to zostawię, żeby mieć trochę many więcej. Co ten mana da? Cholera ją wie. Może bitwa będzie trwała 10 lat i będę musiał rzucić więcej haste'ów w tej grze. Dobra, zobaczmy. Pierwsza gra elfuchem. Czemu grasz Sylwanem? Tajemnica lasu. Na następne O, chwila. Mam pomysł. Na następne gierki wymienimy map cover. Znaczy jaki map cover to było w Lidze Legend. W następnym meczu wstawię gifa z Kubusiem Puchatkiem, który ma napis Tajemnica lasu. On się przyda. Do meczów z Sylwanem. Chędożonym elfem. 27 combat stata, 4 morala w walce będzie. Okej. Nie widzę to jako kiepska rzecz. Rozwój nie jest za dobry, bo aż 5 spell powera dostałem. Elfuk z reguły dostaje do 3. Tak przy takich najbardziej przeciętnych wiatrach, jeżeli chodzi o rozwój. A ja dostałem aż 5. Z czego w ogóle z tego nie korzystam, ale no dobra, niech będzie.
Klej te artefakty, przeciwniku. A właśnie, bo ja nie wspomniałem. Moim oponentem jest zwykły skurwysyn. Iorweth. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że gram na elfa elfem. I nie mogę puścić hymnu Temerii. Bo w hymnie Temerii, jak to wszyscy wiedzą, dobry elf to martwy elf, a ja jak gram cholernym elfem dla Goldena. Golden gnoju, chamiec, banie, bałwanie, patrz, do czego mnie zmusiłeś. Będę nagrywał teraz dwie serie na Heroesa, ja mam kurwa rzeczy na studia jeszcze do roboty. Uśmiechnięta buzia. Dobra, zobaczmy, co ten potwór degenerat zagrał. Tutaj może być wszystko. Dopiero w momencie, w którym widzę złotego golema, to jestem w stanie się zastanawiać, co się wydarzyło. Plus złotego Gagriego, to wtedy raczej jakiś destro się szykuje. Dobra, pokaż mi to, oponencie. Jak bardzo liczniki przekręciłeś. Setlwa nic nie daje, już mu muszę odpowiedzieć. Setlwa tylko dla Havenu. Daje, że ataki zabierają moral. <laughs> Też się na to złapałem. Ale będą to podobno zmieniać w next patchu. Tak pocieszmy oponenta, że to nie było aż tak głupie, że to wziął. Dobra, ciebie zostawiamy tutaj, ty stajesz tutaj dla wjazdu. Wind Dancer od lewa. I ciebie dla skos. Jeżeli tutaj będzie stało coś dużego, to w te... Kurde, ale jak nie będzie. Dobra, niech będzie w taki sposób. Bym o niej zapomniał. O kobiecie. Nie jestem w szoku, że zapomniałem o kobiecie niemalże. Nie ma defa. 8, 8, 14, 17. 9 morali! Ale chuj, Iorweth! Skurwysynu! 5 to limit! A Tytan patrzy, kto pytał. Przecież ta akademia ma nade mną moralną przewagę. Nawet jak wygram, to to będzie jego moralne zwycięstwo. Dobra, plan jest taki, zbijamy kontrę z golema. To nie działa jak coś. <laughs> Iorweth, zwykły skurwysyn. Nic nie bije. Dobra, nie mogę tak stanąć, bo zostawię sobie... To jest git. Gdyby ten koń miał trochę lepszej... Pałka? To wygląda jak pałka piekieł. No to musi być pałka piekieł, bo co innego bym inicjatywę zmniejszał. Zastanów się, debilu głupi. Dobra, wiedźmy w tego skurczybyka. Nie rozbiła się błyskawica. Słabo. Kryt? A, ja nie mam laka. Dobra, 32. Za ilu? 15? 7. Nic nie bije przez tego Expert Defa i Wind Dancera.
Kobieta leci ci wpierdolić. Ale taka szkoda, że się błyskawica nie rozbiła. Bo by dostał kitek jeszcze pory. Chuju! Mógł rzucić wraźkę, jak na Gina przystało. Nic nie bije. Bum. Ciekawe, czy zagrał empatię. W końcu ma morala eksperckiego. A nie, on nie ma eksperckiego morala. A, ma eksperckiego morala, tylko na golemie go nie pokazuje. Głąbie. Dobra, blindujemy. Co ja wierzę. Ale 4 konie za 3 raksze, to jest świetna wymiana. Dobra, zobaczmy, co chłopak gra. Ja obstawiam światło. I to chyba będzie światło, bo rzucił Mareczkę czarodzieja na swój target. Jakaś regeneracja, ergo wskrzeszanie. Bez śmigła, okej. Gdzie trzeba pałkę piekieł przebić pasywą Findana do haste'a. On ma tą samą pasywę co Freyda. Haste działa mocniej, kropka. Nie rozumiem tego, co oponent zrobił. Wiem, że chce podlecieć pod łuk, ale nie rozumiem. Bicie golema w tempo nie ma sensu. Jego ma bicie sens, bo on może golema podnieść. Dobra, negujemy pałkę piekieł, naprawiamy pasek inicjatywy. Niech będzie tak. Rozwalamy ammo karta i bijemy po magu i po kotku. O to chodzi. Nie mam jak uderzyć w maga, chyba że Winddancerem. I to On go odsłonił właśnie? Nie, nie odsłonił go. I believe! I bez rozbicia. I chyba sobie właśnie zostawiłem. A nie, on się jeszcze nie ruszał, dobra. Zdenerwujmy drzewo. Treebeard zdenerwowany można grać. Uderzyć tak, żeby... O, żeby poszło po Gremlu i Tyteksie.
Hurra, homoseksualizm.
Dobra, spacyfikujmy tego gnoja. Żeby nie mógł rzucić drugiej przypadkowej superklątwy. O! To jest przywołanie! Tylko jakieś upośledzone, bo... Pod Arcane Armor. Co on pod Arcane Armor mógł zagrać? Z cholery nie mam pojęcia.
Za Chiny ludowe, nie wiem, co to jest za strategia. Ale szanuję. Arcane Armoru nie widuję za często. Jeżeli w ogóle. Jeżeli już widuję jakieś takie gameplaye z Markiem Czarodzieja na swojego kumpla jednostkę, czyli Ergo Raksha plus Tytex, to widuję to w połączeniu Resurrection albo Regeneracja. Dobra, walimy po kotku. To będzie jeden max zabity przez tego Arcane. O, nawet dwa. Moja robota jest wykonana. Findan rzucił haste'a. 12. O, 17. I believe in błyskawica supremacy. I super. Jak nie dostaniesz mocnych artów i obronę. No, to prawda. To prawda. Oponent pluje faktami. Nie można powiedzieć, że tutaj wszystko jest stuprocentowo moim dobrym gameplayem albo jego winą. W Heroesach też bardzo czynnik szczęścia ma znaczenie. Jak nie wchodzą właśnie takie rzeczy jak fart w postaci dostania obrony, to gra naprawdę jest bardzo trudna. Ja dla przykładu raz orkiem pod krzyk nie dostałem obrony i mimo że miałem combat stat 26-13, zostałem zbraulowany przez 10-19 Haven, bo zwyczajnie nie miałem obrony, więc nie mogłem odpowiadać na wjazd. Znaczy, mogłem odpowiadać krzykami, co wychodziło superowo do momentu, w którym zwyczajnie nie przestało wystarczać. Bo się jednostki topiły przez za szybkie zbijanie szału. Bo im mniej obrony, tym więcej na pyski, więcej na pysk, tym szybciej szał spada. Very simple like a building of a cep. Może Tytek zejdzie? Warto było spróbować. Ale był to w sumie waste. Wystarczyło strzelić po Gremlu. Strzał po Gremlu byłby lepszy. Dużo lepszy. No i blind w golema nie może dać kontry. Moja ulubiona zależność. Jeszcze jedna gra. Pewnie. Więc, drogi subskrybencie Goldeniek i mój towarzyszu Niedoli od kilku lat na moim kanale, to gra dla ciebie była i początek serii. Nie wiem, jak ją nazwę, jakoś ją na pewno nazwę. Zabij się.